Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Szczęść Boże. Nie było jeszcze okazji z tego miejsca, więc dziękuję. Serdeczny Bóg zapłać wszystkim wyborcom i wszystkim działaczom zaangażowanym w tę część kampanii wyborczej, w której toczyliśmy walkę do pierwszej tury. Dziękuję panu posłowi Włodzimierzowi Skalikowi, szefowi sztabu. Dziękuję Marcie Czech, rzecznikowi mojej kampanii. Dziękuję wszystkim z tych setek tysięcy. Razem uzbierało się 1 200 kilkadziesiąt tysięcy głosów oddanych na moją kandydaturę. To były głosy za odzyskaniem niepodległości, bo taki był i taki pozostaje nasz program polityczny. Program tej kampanii i program następnej kampanii, którą my już zaczęliśmy. Ta następna kampania, która doprowadzi, mamy nadzieję, Konfederację Korony Polskiej, naszą partię, do następnego parlamentu. Mamy nadzieję, że Konfederacja Korony Polskiej w tych wyborach parlamentarnych, które nastąpią najdalej za 2 lata, ale w zależności od biegu tych najbliższych i dalszych wydarzeń mogą nastąpić także wcześniej. Mamy nadzieję, że Konfederacja Korony Polskiej stanie się ośrodkiem krystalizacji szerszego frontu, który w tej kampanii nazywaliśmy frontem gaśnicowym, frontem niepodległościowców, prawicowców, katolików, wolnościowców, narodowców spod różnych znaków, działających dziś, a także weteranów poprzednich akcji, poprzednich kadencji, Ligi Polskich Rodzin, Samoobrony, PJJ. Zapraszamy, chodźcie z nami odzyskać niepodległość, choć nie stanie się to już w najbliższych dniach. Nie będzie, szanowni państwo, niepodległej Polski od 1 czerwca, ale może się stać. To okno możliwości jest ciągle otwarte. A my przesuwamy to okno, jak to się mówi, Overtona. Myślę, że naszym wynikiem 1 200 kilkadziesiąt tysięcy, 6,34% w tych wyborach, to już nawet nie jest przesunięcie okna Overtona, to jest może defenestracja. Wyrzucamy przez to okno naprawdę spory dorobek kłamstw, przemilczeń, manipulacji tych ostatnich lat i dekad. I mówimy, trzeba odzyskać niepodległość, ponieważ bez tego Polacy nie będą ani wolni, ani bezpieczni.
I właśnie o bezpieczeństwo pytaliśmy. I właśnie od kandydata zjednoczonego lewactwa, zielonego, tęczowego, kandydata eurofederastów i dewiantów i propagatorów dewiacji, kandydata obozu jawnej zdrady narodowej i publicznego, ostentacyjnego zaprzaństwa od Rafała Trzaskowskiego, bo o nim tu mowa, nie dostaliśmy odpowiedzi na żadne pytanie i to sprawę wyjaśnia. Prawdę mówiąc, może nawet rodziłoby jakieś zbyteczne wątpliwości, gdyby przyszło nam odnosić się do jakichś odpowiedzi, które naprawdę musiałyby być bardzo pokrętne, bo pytania, jakie postawiliśmy, trafiają w sedno i odnoszą się właśnie do kwestii ukrainizacji, do kwestii migracji, do kwestii przemysłu aborcyjnego i praktyk eugenicznych, a także do kwestii judaizacji Polski, to jest podporządkowania Polski i w wymiarze polityki historycznej, pamięci narodowej i w innych wymiarach podporządkowania roszczeniom i uroszczeniom żydowskim. No więc jest niejako naturalne, że Rafał Trzaskowski, kandydat obozu zdrady i zaprzaństwa, kandydat lewactwa i globalistów, których agendy w Polsce są za cudze, ale też o zgrozo i za nasze własne pieniądze bardzo mocno rozbudowane, że on nie odpowiedział na żadne z tych pytań, że w ogóle się do tego nie odniósł. Odniósł się natomiast kandydat wysunięty do tych wyborów przez obóz deklaratywnie patriotyczny. No i tu właśnie zaczynają się schody, ponieważ, mój Boże, nie cierpimy na zaniki pamięci i zbyt dobrze pamiętamy z autopsji, pamiętamy rządy Zjednoczonej Łżeprawicy i pamiętamy terror covidowy, pamiętamy niszczenie dosłownie, nie tylko w przenośni, ludzkiego życia, zdrowia, a także majętności Polaków. Bo to nie tylko zgony nadmiarowe, ale także biznesy likwidowane, firmy, działalności gospodarcze zamykane setkami tysięcy. Hekatomba. Hekatomba polskości we wszystkich wymiarach pod pretekstem walki z mniemaną pandemią. My to zbyt dobrze pamiętamy. I zbyt dobrze pamiętamy Jakiemu ostracyzmowi i jakiemu nękaniu, szykanom, tak, nie bójmy się użyć tego słowa, prześladowaniom, także policyjnym, także sądowym, podlegali wszyscy, którzy nie byli mądrzy dopiero po szkodzie. Ostrzegali przed największymi szkodami. Pamiętamy o tym. Także to nie tylko bezpieka Siemoniaka i wymiar niesprawiedliwości Bodnara, ale także bezpieka Kamińskiego i Wąsika i wymiar niesprawiedliwości Ziobry i jego ministrów i prokuratorów. To dało się Polakom we znaki i konsekwencje tego do dzisiaj ciążą, ponieważ można powiedzieć, że to oni, poprzedni reżim, wyprostowali ścieżki, którymi teraz podążają ku własnym celom ci, którzy przejęli władzę. Po zjednoczonej już prawicy totalna opozycja, obóz jawnego zaprzaństwa i zdrady narodowej. No więc to pamiętamy ukrainizację, pamiętamy ten smutny i żałosny proces redukowania polskiego patriotyzmu do tromtadrackiej antyrosyjskości. No i z tego także dzisiaj rząd Donalda Tuska, jego kandydat, jego partia czerpią profity polityczne z tego właśnie, że wprowadzono tutaj taki model uproszczony polskiego patriotyzmu. Kto głośniej zakrzyknie hajże na Moskala, ten jest najlepszym patriotą. No i w związku z tym oskarżenia o ruską agenturę teraz też kursują i są adresowane w stronę tych, którzy jeszcze do przedwczoraj mieli tutaj władzę. Pamiętamy to, pamiętamy, że naród polski został obciążony kosztami nie naszej wojny, że wojsko polskie zostało rozbrojone na potrzeby obcego państwa, że naród polski ma na utrzymaniu inne narody. Mówię w liczbie mnogiej, bo to nie tylko dopłaty do ukraińskich emerytur, ale także i innych. Wszystko to pamiętamy, szanowni państwo, i dlatego z przykrością stwierdzamy, że kandydat tego obozu nie odnosi się do co najmniej połowy z postawionych przez nas kwestii. A kiedy się odnosi, to odnosi się w sposób rodzący często nowe wątpliwości, a nie rozwiewający wszystkich pozostałych. No i dlatego, szanowni państwo, Odnotowawszy, jeden w ogóle nie odpowiedział, drugi odpowiedział w sposób wysoce niezadowalający. Wywołujemy kandydatów jeszcze raz do tej samej tablicy. Zostało jeszcze parę dni. Zostało jeszcze ładnych kilkadziesiąt godzin do zapadnięcia ciszy wyborczej. To jest moment, w którym trzeba się jasno zadeklarować. O czyją nominację ubiegają się kandydaci? Zwłaszcza ci i ich obozy, które cenią sobie szczególnie barwy biało-czerwone, orła w koronie i retorykę niepodległościowo-insurekcyjną. O czyją nominację? Bo jak do tej pory wobec narodu polskiego nie zdobyli się na szczerość. Wygląda na to, że dalej ubiegają się pośrednio lub bezpośrednio o nominację z Białego Domu, o nominację przez łaskawe przyzwolenie ze strony organizacji diaspory i państwa żydowskiego. Ubiegają się o nominację ze strony ukraińskich banderowców, tak postępując, żeby przypadkiem nie załapać się na jakieś ich listy proskrypcyjne i żeby nie otrzymywać listów z pogróżkami. No najwyraźniej bardzo przestrzegają poprawności politycznej na tych wszystkich kierunkach, na kierunku eurokołchozowym również, ponieważ nikomu tutaj poza nami nie przejdzie przez gardło, że zarówno imigracja nielegalna, jak i legalna, a przede wszystkim legalna jest problemem w Europie i będzie problemem w Polsce, a ci, którzy tego jasno dziś nie powiedzą, już mają krew na rękach. Krew ofiar takich wypadków jak wczorajszy, zdaje się, w Anglii, a na co dzień w Niemczech, prawda, strona messerincidents.de, zamachy z użyciem noża, siekiery, maczety. Więc trzeba to wyraźnie mówić. Stop, stop migracji, moratorium migracyjne. Jeżeli się tego jasno dziś nie mówi, bierze się za to odpowiedzialność. Także sprawy urojeń klimatycznych, które rzecz jasna pan Rafał Planeta Płonie Trzaskowski ma w swojej agendzie od zawsze i to jest antypolska, antyludzka, sprzeczna z rzetelną wiedzą i zdrowym rozsądkiem agenda klimatystów, eurofederastów. No tak, ale rzecz w tym, że obóz patriotyczny dalej trwa w konformizmie wobec retoryki globalnego ocieplenia, dekarbonizacji. Dyrektywy zamykania górnictwa zostały przyjęte i nam nie wystarcza deklaracja, że nie będzie się pogłębiać i przyspieszać tego procesu. My się domagamy powrotu do węgla w interesie wszystkich Polaków, polskich rodzin, które bez tego już dopłacają 40% 40% narzutu od urojeń klimatycznych w każdym rachunku za prąd. W każdym rachunku. Dom, firma, każdy płaci 40%. Łapcie się państwo za kieszenie, łapcie się za głowę. I to, że jedni to z większym entuzjazmem, a drudzy z mniejszym może entuzjazmem, ale to samo zaprowadzali i najwyraźniej nie zamierzają się z tego wycofywać, to jest dla nas marna perspektywa. Na koniec tej konferencji rekomendacja. Spersonalizowana, skonkretyzowana. Moja rekomendacja jako niezależnego w tej chwili PR-owca, wujka Dobra Rada, reżysera w poprzednim życiu, adresuję moją radę do sztabowców i samego kandydata Karola Nawrockiego. Ma pan, panie prezesie Instytutu Pamięci Narodowej, jeśli dobrze liczę, 60 parę godzin, nie więcej, 70 ponad godzin, żeby pojechać do Jedwabnego i wbić tam pierwszy szpadel w ziemię. Ma pan 70 parę godzin, żeby wznowić ekshumację w Jedwabnem. I oczywiście, że wtedy piekło ryknie. Piekło ryknie, ale naród polski będzie z panem. Będzie to moment prawdy w polskim życiu publicznym. Będzie wtedy jasne, kto tu jest Polakiem, a kto jest szabezgojem, eurokołchoźnikiem, ukropoliniakiem. To stanie się jasne. I jeżeli pan chce zostać prezydentem Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, nie wchodząc w ten konflikt i korzystając z chwilowego przyzwolenia, żeby nie powiedzieć dyspensy, której udziela starszy sierżant sztabowy Jony Daniel z pospołu z szachrajem jedwabieńskim Szudrichem, jeśli z takiej promesy do rządzenia i do prezydentury pan chce korzystać, no to cóż, do końca życia pozostanie pan, obawiam się, zakładnikiem jakichś taśm sopockich, o których naród nawet by nie wspomniał, nawet by nie zainteresował się przesadnie tym, co było, bo było, a co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Tak by Polacy zareagowali, gdyby zobaczyli, że ma pan wolę bycia polskim prezydentem, a nie ukropolińskim. Poprzednia kandydatura, poprzednia kadencja prezydentura upłynęła w Polsce pod znakiem taśm podkarpackich. Nie daj Bóg, żeby ta następna upływała pod znakiem taśm sopockich przy sukcesywnym abdykowaniu z władzy i wyzbywaniu się pryncypialności w realizowaniu polskiej racji stanu i polskiego interesu narodowego. Także dalej do Jedwabnego. Panie prezesie, proszę się nie wykręcać sianem, proszę nie opowiadać historii o tym, że tam panu prokurator generalny nie pozwolił.
Naród będzie z Panem. To będzie wyraźny znak. To będzie wyraźny znak. I nie przypadkiem to miejsce zostało nominowane, nie przeze mnie, ale zostało nominowane przez starszych i mądrzejszych, którzy wielokrotnie zarzekali się, że do wznowienia tej ekshumacji nigdy, przenigdy nie dojdzie. Otóż jeśli nie dojdzie do wznowienia tej ekshumacji, to dojdzie do utrwalenia wizerunku Polaków jako potomków morderców i rabusiów Żydów i wówczas roszczenia i uroszczenia żydowskie wobec narodu polskiego zostaną wyegzekwowane. Będzie to więc zaniechanie krytycznie istotne i śmiertelnie niebezpieczne dla narodu polskiego, który notabene skończy się w niedługim czasie. To będzie już kwestia nie wieków, nie stuleci, ale dziesiątków lat, kiedy Polacy ze względu na negatywne trendy demograficzne zejdą ze sceny dziejowej, zredukują się sami samobójczo do poziomu jakiegoś ginącego plemienia indyjskiego w rezerwacie, nad którym kto inny panuje, w którym kto inny dominuje. Dlatego trzeba te wszystkie rzeczy zrobić, a pan nie ma czasu teraz, żeby ich dopełnić, ale ma pan czas liczony w godzinach, żeby wyraźnie zamanifestować swoją wolę polityczną przejścia na stronę narodu polskiego. Proszę nie do mnie się zwrócić, to w tej chwili myśmy pytania już zadali, usłyszeliśmy na nasze pytania tak dalece nas niesatysfakcjonujące odpowiedzi, ale proszę o nas zapomnieć. To nie chodzi o naszą jakąkolwiek satysfakcję w tej sytuacji. Proszę po prostu zwrócić się do narodu, któremu chce pan przewodzić w drodze do niepodległości utraconej, która może być odzyskana. Proszę zwrócić się do Polaków. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na jutrzejszą konferencję prasową pod, pani Marto?
Pod Ministerstwem Edukacji Narodowej przy ulicy Alei Szucha, przy Alei Szucha 25.
Tak.
To będzie godzina 11:45 z udziałem naszego prezydium. Po konferencji prasowej będzie protest przed MEN organizowany przez Instytut Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia, a przyświeca mu hasło: nie zniszczycie naszych dzieci.
To komunikat o konferencji, która się odbędzie, a teraz komunikat o konferencjach, które się nie odbędą.
Tak. Szanowni Państwo, jutro miały się odbyć dwa istotne wydarzenia związane z naszym środowiskiem politycznym. Jedno miało miejsce mieć w Olsztynie. Miała odbyć się rozprawa przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym w Olsztynie w sprawie inwestycji Lidla. Temu wydarzeniu miał towarzyszyć protest Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu, na który z całej Polski planowali przybyć polscy patrioci, którzy nie akceptują inwestycji Lidla w tym miejscu, jakim dla nas bardzo ważnym jest Gietrzwałd i sanktuarium maryjne w Gietrzwałdzie. Otóż okazało się dzisiaj, dosłownie w przeddzień tej rozprawy, że została odwołana. Również jutro miały się odbyć czynności w prokuraturze w Warszawie, gdzie pan Grzegorz Braun miał być przesłuchiwany. I okazuje się, że krótko po komunikacie pani Marty Czech, która powiadomiła i zaprosiła media na konferencję prasową, którą planowaliśmy właśnie krótko po tych czynnościach, ponieważ mamy bardzo wiele ciekawych spraw i informacji do przekazania opinii publicznej, okazało się, że krótko po tym komunikacie te czynności zostały odwołane.
Jak wszystko przekładane na po wyborach.
Tak, mamy wrażenie, że te dwa wydarzenia mają jedną cechę wspólną, są związane z naszym środowiskiem politycznym, a tym samym również z sympatykami naszego środowiska politycznego, naszymi działaczami, opinią publiczną, która identyfikuje się z tym, czego bronimy, o co walczymy. I wydaje się, że właśnie fakt, że to się odbywa krótko przed wyborami w drugiej turze, przed głosowaniem w drugiej turze, te wydarzenia, żeby nie drażnić tej części opinii publicznej, te wydarzenia zostały odwołane. Ja myślę, że nasi sympatycy, nasi wyborcy mają swój rozum i wyciągną z tego odpowiednie wnioski. A teraz na temat tego, co miało się wydarzyć, co się dzieje w sprawie przeciwko panu Grzegorzowi Braunowi, bardzo proszę o krótką informację.
To będzie naprawdę krótka informacja, to będzie raczej zwiastun tego ciągu dalszego, który nastąpi, bo nastąpi niewątpliwie tutaj nagonka, polowanie z nagonką trwa i przecież podżeganie do wykluczenia mnie z życia politycznego, w ogóle publicznego, to podżeganie słyszymy z najwyższego szczebla, właśnie ministerialnego, marszałkowskiego, głosy Siemoniaka, Bodnara, Biejat, Hołowni i innych, i innych, wzywające do tego, żebym z polskiego życia publicznego został wyeliminowany. I to jest podejmowane przez jakiś tam, prawda, niższej rangi naganiaczy, jakichś tam dyżurnych dyżurnych ekspertów na różnych portalach, którzy właśnie dobrze radzą, żeby mnie szybko sprocesować i tak wykluczyć z życia publicznego. Ten postulat jest wprost artykułowany. Więc, szanowni państwo, informuję was, że po tym, jak dobiegła końca procedura uchylania, nie zdejmowania, pozbawiania, bo czegoś takiego nie ma, ale uchylania immunitetu posła do Europarlamentu, ta procedura dobiegła końca, immunitet został uchylony. Najprawdopodobniej prokuratura powtórnie przedstawi mi zarzuty w sprawach hanukowo, choinkowo, mikrofonowych i innych. Ja już składałem wyjaśnienia w tej sprawie, ponieważ nie uchylałem się od kontaktu z prokuraturą i na jej wezwanie pospieszyłem z tymi wyjaśnieniami, których prokuratura właśnie nie skończyła wysłuchiwać, ponieważ wszczęli, samemu spowalniając bieg zdarzeń, wszczęli tę procedurę immunitetową w Parlamencie Europejskim. Ale teraz zwracam uwagę, i to jest taka zachęta, taka powiedziałbym telewizyjno-filmowa zajawka tego, co ma nastąpić. Otóż, jak zwracają mi uwagę moi obrońcy w tej sprawie, jako ekspert, rzeczoznawca, biegły do tej sprawy została doproszona osoba reprezentująca żydowską, uwaga, masonerię B'nai B'rith Polska. Jest coś takiego, prawda? Jako ekspert biegły rzeczoznawca. A stowarzyszenie B'nai B'rith Polska figuruje na liście łącznie 118 organizacji żydowskich, które wystąpiły z potępieniem wobec mnie niegodnego w ostatnich miesiącach, nawet niedawnych tygodniach. No, więc można powiedzieć, grube armaty są wytaczane, żeby mnie ustrzelić. I myślę, że to jest ciekawe samo w sobie. Dla każdego, kto zdążył przecież, a ludzie w moim wieku dobrze to zapamiętali, jak diagnozował Adam Michnik, że Polska jest krajem antysemityzmu bez Żydów, no to sam ten fenomen, że w kraju antysemityzmu bez Żydów znajduje się aż 118 żydowskich organizacji, żeby mnie potępić, to jest ciekawy fenomen. No i to, że osoba, która występuje jako biegły niezależny ekspert, najwyraźniej niezależna nie jest, bo już mnie potępiła politycznie występując tutaj jako czynnik istotny, no to też jest godne uwagi. Pamiętamy czasy, przynajmniej z lekcji historii, niektórzy powinni pamiętać, kiedy procedurami I biegiem spraw w wymiarze sprawiedliwości i niesprawiedliwości kierowały takie damy jak Luna Brystygierowa czy Helena Wolińska. Pamiętamy, więc myślę, że jest ciekawe, że do mojej sprawy została przez prokuraturę doproszona pani Edyta Gawron, uczona Alma Mater Jagiellońska, krakowska uczelnia, tam wydział czy katedra judaistyki. I tam pani Edyta Gawron urzęduje i z wysokości swojej katedry akademickiej raz występuje jako niezależny ekspert, a innym razem jako całkiem zależny polityczny czynnik, nawet powiedziałbym może nawet i zwierzchni w tej sprawie, bo jest w biegu spraw prokuratorskich taka też procedura, że prokuratorom, którzy konkretną sprawę prowadzą, nasadza się jakiegoś prokuratora, który sprawuje nadzór nad biegiem sprawy. Czy zatem pani Edyta Gawron z Uniwersytetu Jagiellońskiego jest takim oberprokuratorem z ramienia B'nai B'rith? Czas pokaże. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.
Nie, dlatego że nie ma czynności w prokuraturze, więc nie będziemy państwa ganiać z końca w koniec Alei Szucha. Zapraszamy od razu do Gestapo. Przepraszam, siedziba Ministerstwa Edukacji, to jest ten budynek, w którym Niemcy maltretowali polskich patriotów fizycznie, a teraz są tam urzędujący Volksdeutsche i kolaboranci, którzy maltretują polskich patriotów psychicznie, intelektualnie dezinformują.
Intelektualnie nasze dzieci, tak.
Tak? Bo to jest to ministerstwo, prawda, którego czynnik kierowniczy ogłosił, że polscy naziści budowali obozy zagłady. Przypominam, to to ministerstwo. Dziękujemy za uwagę.
11:45, Aleja Szucha 25, jutro.
Do zobaczenia, do jutra, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.